Siema!
Cześć kochani.
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko.
Dzisiaj pierwszy odcinek z książką pod tytułem, który będziemy, w którym będziemy uzupełniać strony z tej książki.
To już trzecia taka seria. Najpierw był Zniszcz ten dziennik, potem to nie książka, a teraz książka pod tytułem.
I ta książka będzie miała tytuł
Książka pod tytułem Dziwne przypadki.
Dziwne przypadki
<laughs> Autor? Matka.
i córka.
Mamy. Idziemy dalej. Pod tytułem Dziwne przypadki. Autor, przypomnij.
Hmm, pomyślmy, sprawdź tutaj.
I trzeci raz. Matka i córka, autor.
Jasia.
Piąsia. Tutaj autor, ale nie my. Zrobił tą książkę z dedykacją dla swoich dzieci i każe im dorysować wąsy. I bródkę. Bródki teraz są w modzie.
Imię, nazwisko, hasło, zapamiętaj hasło, co?
Imię. Matka. Nazwisko. Córka. Hasło.
Matka i córka. Zostań adminem, czarnym pisakiem, zbanuj złe miny. Jaka myszka Miki! A tu zrób włosy, to będzie grzywka. Takie duże oczy zrobimy.
To, to jest moja mina. Ty zrób swojej.
Okej. Jeszcze ten się trochę jakoś tak kwasi. Otworzymy mu oczy, teraz ja.
No, otwórz oczy.
Jaka uwodzicielska!
No.
Moim zdaniem wszystkie są już w porządku.
To my już mamy same dobre miny.
Ja myślę, że teraz utrudnię zadanie chyba wszystkim mamom, ale dzieci. Ubrudźmy zęby. Zamiast je myć.
Nie chcę na to patrzeć.
Także zęby ubrudziłam, a teraz taki myk, żeby podlizać się wszystkim mamom. I oczywiście jako starsza i do, dojrzała y, koleżanka, która musi dawać przykład młodszym dzieciom, troszeczkę zmienię to zadanie.
A następnie je umyj.
Wierć dziurę w brzuchu. Paulina czasami mi wierci dziurę w brzuchu. To teraz ja się odwdzięczę i zawiercę dziurę w brzuchu temu oto gostkowi.
To aż na cycki idzie.
Wielka dziura, ale co tam.
No ten pan to dziewczyny nie znajdzie. Z taką dziurą, z takimi oczami, takimi ustami i różową brodą i żółtymi sutkami na pewno nie.
O, a nie, bo to będzie ufoludek.
To pewnie jest jakiś tam piękny model, nie?
To jest szczęśliwy ufoludek z dziurą w brzuchu. Ja też jestem tak bardzo szczęśliwa, jak Paulina mi wierci dziurę w brzuchu o cokolwiek. To są po prostu moje uczucia przelane na papier. Mhm, to.
Okej. Wytnij gwiazdę w środku, przyłóż twarz do gwiazdy, zrób switch w focie. Wróć do internetu z podpisem jestem gwiazdą. Okej. No okej, potem ci to przytnę.
No to szukamy dalej zadania dla siebie.
Zrobię stronę z pazurem i wytnę zakreślone pola.
Paulina lubi się dzisiaj bawić nożyczkami.
Okej. Wycięłam stronę z pazurem. <laughs> No.
Dobra, ale żeby ta strona nie była taka smutna. Ona jest taka smutna, a ja dzisiaj lubię kolor różowy i kolor zielony,
I każdy inny kolor. Dzisiaj wesoły dzień.
i kolor jaskrawo-żółty, i kolor pomarańczowy też lubię dzisiaj.
Też. Kolorowy dzień!
I niebieski lubię dzisiaj też.
O.
Moja, nasza, nasza strona z pazurem wygląda tak.
Rar.
Rrr. Tak.
Fafik został jamnikiem, dorysuj resztę. Okej.
O Jezu, ten fafik to jakiś dziwny jest. <laughs> Co to jest za fafik? Paulina, no on jest jakiś chory. Ojejku, Fafik, no Paulina. Bo jak ty mu taką krzywdę zrobiłaś, to ja mu teraz muszę humor poprawić. Jejku, trochę jest weselszy może, co? Jest weselszy troszeczkę.
Jest.
To będzie faficzka.
To jest fafik, nie faficzka.
Fafi...
Fafika?
Fafika? Z racji tego, że zrobiłaś, że nadałaś Fafikowi taki dziwny kształt.
Taki mi kazałaś zrobić.
No nie, ja ci kazałam, kazałam przedłużyć Fafika, ale jak ten Fafik, co tu ma garba takiego, a tu co?
Tak. Tak. Nie. Nie.
On powinien iść tak, a nie jakoś tak.
Kazałaś mi go przedu... No właśnie. Garb jest tylko moim wymysłem.
Z racji tego, że ten Fafik jakiś chory jest kształtu, to musiałam go jakoś, bo musiałam go jakoś upiększyć.
Bo mi kazała? Bo mi kazała? Ona zrobiła upiększenie na pierwszym planie, dlatego kazała mi zrobić taki kształt, bo stwierdziła, że ona będzie go chciała potem upiększyć i ona sobie już zrobiła zarys w głowie, że to będzie fafika.
Tak, a ona mój zarys w głowie zobaczyła w swoich oczach i tak, taki właśnie kształt zrobiła Fafika.
Tak. Nie, po prostu mi kazałaś.
Dobrze, dobrze. Jak ci kazałam?
No tak.
No tak, no. Jak gąsienicę, a nie jak nie wiadomo co z jakimiś naroślami i w ogóle. Dobra, Fafik, Fafika upiększyłam, nadałam mu kwiatuszki i z racji tego, że facetowi byłoby ciężko w kwiatuszkach, miałby przechlapane.
Aha, okej. Płeć żeńską.
U innych psów miałby przechlapane, no to zrobiłam z Fafika Fafikę i Fafika została jamnikiem. Tak, teraz piszę, o, Fafika została jamnikiem.
Okej. Jest tu strona z całuj. Mm.
Kochanie, kochanie, daj, ja ci wytłumaczę. Ja ci wytłumaczę tą stronę, kochanie. Kochanie, ja ci wytłumaczę. Zobacz, bo ja wcześniej przeczytałam, że tu piszę wytnij tu i pocałuj się z kimś przez tę kartkę.
No. A.
Wytnij tu usta. Jedna osoba z tej strony, druga osoba z tej strony i wtedy dopiero się całują. Ale każdy interpretuje jak chce, więc dobrze, niech będzie tak, jak ty to zinterpretowałaś. No dobrze, dobrze.
No to tym całośnym akcentem chyba zakończymy dzisiejszy odcinek.
No to kończmy go.
No to z mojej strony pozdrowienia dla Maciusia.
A z mojej strony pozdrowienia dla wszystkich widzów. Pamiętajcie o konkursie, wysyłajcie do nas fanarty na skrytkę pocztową. Łapki w górę. Wchodźcie na naszego bloga.
Aska, Snapchata.
Mam nadzieję, że nasze dziwne przypadki Wam się spodobały. Dajcie nam znać w komentarzach.
I jednogłośne papa!
Pa, pa!